Siema widzowie. Dzisiaj mamy kolejny challenge, to znaczy tej nocy. Jestem Ramzes, jest ze mną Kasztan,
Siema, siema, siema.
a za kamerą tajemniczy kamerzysta, nie zdradzimy kto i co. Rzecz w tym, że będziemy chodzili po krawędzi. Życie na krawędzi to jest życie pełne naprawdę mocnego ryzyka. Tak się mówi, mocne ryzyko? Tak, dobrze. Pierwszy kasztan idzie po krawędzi, a później ja będę szedł po krawędzi.
Nie nagrywaj, nie nagrywaj mnie.
Jeszcze nie?
Nie nagrywaj mnie, nie nagrywaj, Ramzesa nagrywaj.
Ale na razie mnie, ale za chwilę ciebie też. Dobra. Więc tak. Więc zaczynamy. Kasztan, chodź tu.
Idę.
Kręcimy.
Kręcimy, kręcimy, kręcimy. I się nie boimy, dobra, ej, dawajcie stąd zaczynamy. Stąd zaczynamy.
Stąd?
Stąd.
Ale serio?
Serio. Naprawdę.
Dobra, stąd. Chodzi o to w tym challenge'u, że jeden idzie po krawędzi, a drugi go trzyma, żeby nie spadł. To jest naprawdę...
Nie, teraz to mogę się trzymać krawędzi, to.
A, teraz sobie radzi sam, bo to jest naprawdę duża wysokość. No, zabić się można. Ale jednak
Nie no, można się zabić. Można się stąd zabić.
trzeba się nie bać.
Połamać się można, ale...
Trzeba się nie bać. No, zabić może nie, ale można sobie na przykład nogę zwichnąć. Albo rękę.
Dobra.
No, uwaga, teraz kasztan dochodzi po tych prętach do muru.
Uuu.
Tu jest rynna, która się rusza, tu jest piorunochron.
To się rusza. Weź się trzymaj.
No, teraz muszę się trzymać, dobra, o. No i teraz kasztan zaczyna iść wzdłuż muru.
Dobra.
Musi się trzymać mnie i chodzi o to w tym challenge'u, żeby szedł coraz szybciej.
Ale nie, nie coraz szybciej.
Idzie, jak to nie?
Jak chcę, to mogę zwalniać.
Dobra, może zwalniać, tylko musisz mi to mówić. Ja pomagam mu trzymać równowagę. O.
O Jezus. Ja się trochę boję.
Gdzie?
<laughs> Nie ma go!
A, myślałem. Ty już zobaczyłeś. Okej.
Chodź, Maniuniu.
Uwaga, idziesz prosto, wzdłuż muru cały czas. Patrzcie, trzyma się. Ja też się trzymam, choć trochę waży. No i...
Ja się będę, ja swój plecak i surówkę z plecaka wywrócę.
A to czekaj, przytrzymaj się piorunochrona, a ja wezmę, zdejmę plecak. O, dobra, już plecak nie będzie ci przeszkadzał. Idź dalej. No.
Ła, ła.
Teraz zakręt.
Ile mam żyć? Trzy życia.
Czy uważasz?
Trzy życia. Dwa życia. Mogę dwa razy spadnąć, jak za trzecim razem spadnę, to już gram od nowa. Stamtąd.
Dobra, ale ja liczę na to, że nie spadniesz, bo ja cię podpieram, ja cię podtrzymuję.
Czekaj. Tu się musi na chwilkę zatrzymać. Dobra.
Nagrywasz cały czas. Dobrze, dobra. Idziemy dalej. Teraz uwaga, kolejny zakręt.
Ale to jest wyzwanie z tymi chłopami, my się tu przewracamy, nie?
Uwaga, teraz ja tu wchodzę na takie podwyższenie.
Okej. Stój tu, chodź tu, trzymaj mnie teraz. Trzymaj mnie, bo muszę sobie równowagę złapać.
Trzymać? No, trzymam.
Czekaj.
Trzymam.
Czekaj, nie wywróć. Proszę cię. Dobra, dawaj.
A tu jest węziej, prawda? Właśnie, bo jak jest węziej, to znaczy, że ta droga może być dobra dla węży, bo nowy czasownik zwęzić się ma podwójne znaczenie.
Dawaj, dawaj, no.
Jedno znaczenie to jest, poczekaj, kiedy ktoś bardzo chudnie, czyli staje się bardziej wąski, dlatego mówi się zwęził się, prawda?
No dawaj, idź.
A drugie znaczenie zwęzić się, no to znaczy na przykład zacząć pełzać i chodzić takim wężykiem, czyli zwęzić.
Chodź, czekaj.
Zdarzają się w naturze przypadki metamorfozy, czyli przeobrażenia człowieka w jakieś tam zwierzę. O przeobrażeniu węża słyszałem kiedyś, nawet oglądałem kiedyś dawno, dawno temu film pod tytułem Wąż przez 3 razy ży.
O!
Serio, nie żartuję. Po angielsku by to było snake.
O nie!
Dasz radę, ja będę ci trzymał, uważaj, bo tu jest przepaść bardzo wysoko, naprawdę.
O! Nie, czekaj! O kurde!
Tu ma co najmniej 10 metrów. Serio.
O fuck!
Nie, czekaj. Dobra, przechodź tu, trzymam się.
O człowieku, ja nie to.
Przodem.
Dobra, mogę wystartować z tego samego miejsca.
Dobra. No to czekaj, no. Ale to nie jest tak, że teraz ja?
Nie, muszę z tego samego wystartować.
Musisz ty?
Tak.
Tak. A czemu ja ten plecak trzymam? Bo ja też się muszę czegoś trzymać. Kasztan się trzyma mnie, a ja trzymam się plecaka.
O Jezus.
I dzięki temu nie spadam w dół.
Dawaj.
Dobra, no przechodź. Przechodź, przechodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, jeszcze trochę.
Ale... No.
Ja tak daleko, podejdź tu bliżej, nie.
Dobra, jestem bliżej. Dajesz. A może przodem do muru się ustaw?
Ja nie dam rady, bo ja człowieku spadnę.
No dlaczego? Znowu? Jeszcze ci jedno zostało.
O nie, chodź tu.
Ale teraz już nie nadal.
Możemy zrobić checkpointa stąd.
No ale to jest właśnie challenge, no.
Ale tu nie ma nawet jak się złapać, przecież jak ja się tego złapię, to się urwę.
No to się...
Tu się można złapać.
Mnie się trzymasz.
No dobra, no.
No kto się podtrzymuje, jak nie ja? A ja trzymam się plecaka.
Czekaj, musisz tu dalej, tutaj.
No. Trzymaj się, trzymaj się, nie spadaj mi tu. Trzymaj się.
No nie, ja się zabiję.
Trzymaj się. Trzymaj.
Jest.
Trzymaj się. No.
O, zejdź trochę.
No muszę schodzić, a ty musisz się trzymać. Dobra.
Czy damy radę?
Damy radę.
Przepraszam. Dam radę.
No.
O Jezus.
Uwaga, do tego miejsca i wygrał.
Nie, jeszcze nie wygrałem, bo jeszcze tu mam do przejścia. Zobacz.
Nie no, jeszcze tam. Ty, poczekaj chwilę.
No. Czy dotąd?
Wystarczy dotąd.
Chodź.
Aż tam?
To teraz ty, tak. Teraz ty.
No. Teraz ja wchodzę. Dobra, pomóż mi wejść na to. No ale jak tam mam wejść? Jak tu nawet nie ma przejścia, no nie świruj, no.
Normalnie. Chodź tu, kamerzysta.
A co to w ogóle jest?
<laughs> Ej, najśmieszniej będzie, jak raz ochroniarz przyjdzie mi wali. Nie nagrywaj rejestru budynku.
Nie, ty nie nagrywaj tego, no co tu napisane jest, nie?
Przejdziesz, dawaj. Przejdziesz, normalnie. Chodź tu z tej strony nagrywaj, z tej strony.
Przejdę.
O człowieku, ale jaj.
Dobra.
Jest! Dobra, jest, jest.
Dobra, jest. A teraz idziemy stąd. Uwaga. No, ale musisz stanąć tu. I wspieraj mnie, ty, ale nie odsuwaj się od ściany, okej?
O wow.
Dobra, idziemy. Dawaj, pomóż mi tu. Co? Ale nie odsuwaj się od ściany. Chodź tu. Trzymaj się, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Jeszcze tu weź, o. Dobra. Co?
Zastopuj, kamerzysta.
Ale nagrywaj.
Oła?
Nagrywaj.
O Jezus. Musisz jeszcze raz, masz jeszcze dwa życia.
No jest to, czekaj.
Dawaj, zaczynaj.
Dobra. Przejście będzie tam.
Dawaj, tam będziesz już miał gorzej, bo tam są kolce i tam jest taka wciul duża przeszkoda.
No co ty?
A ja mam ten mniejszy level, a ty masz level hard.
No i wysoko jest. Nie.
To się nazywa level hard. Tutaj właśnie.
Dobra, dźwignię. Trzymaj. Ale ty, ale twardo mnie trzymaj, no nie odsuwaj się, no. No weź. Weź się ogarnij.
O Jezus. O Jezus.
Nagrywaj.
O Boże. Dobra, pomóż. Pomóż mi.
Ty, no ale ty mi nie podtrzymujesz, ty się odsuwasz od tej ściany.
Złap się mnie może za bark. Tutaj, za bark.
No, ale nie, bo tu się odsuwa to ściany, nie zobacz, no.
Masz ostatnie życie! No dobra, już! Wchodź na ścianę.
Jak ja mogę się trzymać, jak ty mnie nie podpierasz?
Chodź! Musisz wchodzić, dawaj, wchodzisz.
No ale jak znowu mnie tak puścisz, no to bez sensu, nie gram.
Nie. Dawaj, dasz radę. Chodź tu!
Zaraz i przejdą. No weź zapauzuj na chwilę.
Dobra, dawaj, wchodź.
Ale ty, ale podtrzymaj mnie, no. Okej, to ale stój cały czas przy ścianie, okej?
No a gdzie mam niby stać? Dobra.
Trzymaj. O cholera. Skręt, trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj. O, nie, czekaj, czekaj, spadam, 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 spadam. Dobra, poddaję się. Kurczę, za dużo ściany przede mną.
Musisz przejść tam! Do końca tego muru!
Nie, za dużo ściany, nie. Za dużo ściany przede mną. Dobra, sam spadłeś w połowie drogi.
Dobra, to ja chcę stąd zacząć, zaczynam stąd.
Jo. Dobra, no to idź stąd. Dobra, podtrzymuję cię. Dawaj.
Chodź. Czekaj.
Trzymaj się.
Plecak.
Dawaj. Trzymasz się mnie?
No chyba tak.
Trzymaj się, no widzisz, ja się nie odsunę od muru. I się podtrzymuję.
Chodź!
Idziesz?
Chodź tu! Co za kurde głupot.
Idzie, dobry, kurczę. Lepszy ode mnie. Normalnie idzie po ścianie, nie podpierając się.
Musisz tu mnie trzymać, tu mnie musisz za plecy trzymać, za plecy.
No za plecy, ja ciebie?
No.
Dobra.
Za plecy albo po prostu dwoma rękoma.
Ja ale nie sięgnę tak wysoko.
Dwoma rękoma.
Nie no, niżej nie będę ci trzymał, bo nie wypada. No kurwa, no po prostu za plecy albo tak mogę cię trzymać, nie? O.
Dobra, dobra, o, dobra, dobra.
O, teraz. No jest ci teraz to łatwo.
O kurde, to już będzie wyzwanie. Muszę do końca tego... A?
No, dobry, dobry. To uważaj, uważaj, tu, o, dobrze, dobrze. A, zaraz, ja zasłaniam, okej. To teraz filmuj.
O nie.
No tu jest trudno, tu jest rzeczywiście trudno, bo pręty są ukośnie cały czas i tu nie da się tak po prostu sobie przejść. Ale dobrze szedłeś po ścianie, prawie jak padżąg. Taki duży.
Bo powiecie, padżongi, czyli te wielkie pająki mają takie fajne łapki, potrafią tak się trzymać ściany i tak chodzić po płaskim.
Dobra, nagrywaj.
Uwaga, kasztan wchodzi.
Mi musisz pomóc.
No dobra, chodź. No, musisz trochę wyżej. Krzesełko ci zrobić?
To będzie, czekaj, to będzie wyzwanie. O, jak możesz.
No, to jest challenge, tylko czekaj, żeby to nagrywało się. Poczekaj, może to, okej. Dobra, dawaj.
Dobra, 3, 4.
Wstawaj. Trzymaj, trzymaj. To znaczy ja.
Czekaj, czekaj.
O, jest.
Zobacz, patrz, patrz na mój trik.
No.
Na krzyż.
No. No ładnie, ładnie, dobrze.
Tak, łatwiej. Tylko.
Dobry. Wygrał. No, udał się challenge, widzowie. Wszystko świetnie poszło. Chodził po ścianach kasztan, chodził po ścianach Ramzes. On wygrał. No młodszy to wiadomo, no, jest mu łatwiej. Dobra, w takim razie widzimy się kolejny raz niedługo. Do zobaczenia. Siema.
W następnych filmach!
To znaczy...